Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. To e, będzie druga część mojego e, poprzedniego odcinka, który nazwałam e, Przedwczesna Radość. Zaraz Wam powiem dlaczego. Najpierw pismo, które dzisiaj sobie poczytałam i nad którym się zastanawiałam. Pan nie zwleka z dotrzymaniem obietnicy, chociaż niektórzy uważają, że zwleka, lecz okazuje cierpliwość względem was, bo nie chce, aby ktokolwiek zginął, lecz chce, aby wszyscy przyszli do upamiętania. To jest pismo z drugiego listu świętego Piotra, rozdział trzeci, werset dziewiąty. Teraz e, do mojej drugiej części e, mojego odcinka, e, który nagrałam w, w poniedziałek. W, tam, w, tym, w tym odcinku zaczęłam Wam już opowiadać o tym, że jesteśmy na drugim etapie wyjścia z lockdown i co ten drugi etap oznaczał. I e, powiedziałam Wam, że tak jak jeżeli o mnie chodzi, czy o moją rodzinę, to wiele się nie zmieniło. Jest kilka udogodnień, powiedzmy, e, niektórzy ludzie mogą to już odczuć i właśnie chciałam Wam o tym też opowiedzieć. Um, ale na, na tą chwilę jeszcze e, trochę statystyk. Um, powtarzam cały czas, Melbourne ma pięć i pół miliona mieszkańców. Wczoraj zarejestrowano pięć przypadków, w tym e, trzy śmiertelne, na cały Melbourne. A nasz premier mówi, że dopiero rozpatrzy um, trzeci etap wyjścia z lockdown e, dziewiętnastego października, bo on sobie taki plan przygotował od samego początku i właśnie dwa tygodnie temu był pierwszy etap wyjścia z lockdown, pierwszy etap, który kompletnie nic, nic nie wniósł praktycznie do życia ludzi. Teraz w poniedziałek wszedł w życie drugi etap, a trzeci etap on sobie postan- przewidział, postanowił, że będzie dziewiętnastego października i nic nie zmieni jego decyzji. Nawet fakt, że pięć zakażeń było i te liczby spadają cały czas. On oczywiście za to uważa, że pochwały się jemu należą i nie rozumie, dlaczego coraz więcej ludzi go krytykuje. Ale wracając do tych zmian w lockdown, to od wczoraj przelicza się, że około sto dwadzieścia siedem tysięcy ludzi wróciło do pracy. Do pracy na budowie, produkcji, dystrybucji, w magazynach i rzeźniach.
No, świetnie dla tych ludzi, że mo- mogli wrócić do pracy, bo zapomogi się e, zaczynają kończyć e, i co, co ludzi bardzo przeraża. Do tej pory dostawali bardzo duże zapomogi, a teraz oczywiście pieniądze u, e, wyparowują, więc e, jest ich coraz mniej. Ale porównajmy sobie to z liczbą ludzi, którzy e, stracili pracę w Melbourne i na tą chwilę ta liczba przekracza milion osób. Czyli milion osób straciło pracę do tej pory. Od wczoraj oblicza się, że sto dwadzieścia siedem tysięcy mogło do tej pracy wrócić. Ta, to są też żłobki, przedszkola, e, taka dzienna opieka e, dla, na, dla najmłodszych, ale na przykład kluby fi-, fitness czy kluby sportowe, e, też tak samo sprzedaż, taka, e, normalne małe sklepiki, do których, e, jesteśmy przyzwyczajeni przecież, e, są zamknięte już od, od tego ca-, przez ten cały czas. Wszystkie cukiernie, e, but-, e, sklepy obuwnicze, też te duże, wielkie sklepy z mydłem i powidłem. Wszystko to jest, wszystko to jest zamknięte. Oczywiście restauracje, bary, kina, kawiarnie, no, czyli, czyli te wszystkie, wszystkie rzeczy, um, wszystkie te właśnie miejsca są cały czas pozamykane, ludzie nie pracują. Um, tutaj się nic nie zmieniło. E, następne, co się zmieniło, to to, że pacjenci mogą teraz mieć um, osoby odwiedzające, czyli w przypadku pacjentów powyżej osiemnastego roku życia mogą mieć raz odwiedziny na dzień, jedna osoba maksymalnie dwie godziny. Pacjenci poniżej osiemnastego roku życia to już bez ograniczeń, ile osób, czy kto, czy, czy na jak długo, czy ile tych wizyt mogą mieć. Czyli wyobrażacie sobie, do tej pory ci ludzie nie mogli, nikt ich nie mógł odwiedzać w szpitalach. To, to, to jest okropne. Ludzie, ja czytałam też i słyszałam, że ludzie starsi strasznie, panicznie bali się um, w, w, um, iść do szpitala, panicznie się tego bali, czyli jak coś im było, mówili, że wolą umrzeć w domu samotnie, aniżeli umrzeć w szpitalu samotnie. E, Także to jest też ogromna presja była cały czas na nich. No teraz, teraz dozwolona jest jedna wizyta dziennie dla nich. Także to jest akurat, powiedzmy, pozytywne, pozytywne dla nich. Co jeszcze?
Ciekawe i śmieszne dla mnie, nie słyszałam o tym wcześniej. Nasz premier, no śmieszne i nieśmieszne, zobaczymy, powiedział, że z, z, za przekroczenie wszelkich tych zasad i, i reguł kara będzie dużo większa teraz. Była tysiąc sześćset dolarów za te zgromadzenia powyżej dwóch osób, czy wizytę u kogoś, e, e, nielegalną wizytę. Za to była kara tysiąc sześćset dolarów. Teraz tą karę zwiększył do pięciu tysięcy dolarów. Ale w zamian za to pozwala nam się spotkać, pięć osób, pięć osób może się spotkać na dworzu, nie w domu, bo wizyty są takie domowe właśnie zabronione, ale można się spotkać na dworzu pięć osób z dwóch różnych domów, z dwóch różnych rodzin. Czyli to nie może być pięć przyjaciółek, bo każda jest z innego, z innego domu. To, to może być tylko pięć osób z dwóch różnych domów. Um, to, to, na pewno, um, na pewno zostawiam Wam to po prostu e, do ocenienia, co, co Wy o tym myślicie. Jeszcze co mnie bardzo rozśmieszyło, to to, że teraz jest następna kara e, wymyślona za to, że jeżeli ludzie będą em, zakładali na twarz albo przykrywali twarz czymś innym aniżeli maseczką. I tak e, na przykład ja, u nas była zima, teraz już jest wiosna, już jest cieplej, ale zimą to ja miałam szal i, i zasłoniłam sobie twarz szalikiem i nie zakładałam już maseczki. Wiele osób też tak robiło. Także co przeczytałam w, w, na jednej stronie internetowej, że niektórzy, żeby okazać pogardę, zakładali sobie na twarz majtki. To, to nie jest, to nie jest żart. Nie wiem, może słyszeliście o tym, może w Polsce albo w Niemczech, albo gdzieśkolwiek indziej ludzie też w, tą, w ten sposób okazywali, jak bardzo śmieszne są te maseczki i jakie to są, jakie to są absolutnie nieudowodnione em, em, rzeczy w, w walce z jakimkolwiek wirusem. Em, więc tutaj, <laughs> tutaj ludzie zakładali majtki na twarz. I oczywiście doszło to jakoś do, do wiedzy naszego premiera, który powiedział, że to będzie karane dwustoma, dwustu dolarami kary. dwieście dolarów za, za karę. Jeżeli, jeżeli ktoś będzie miał na twarzy cokolwiek innego, aniżeli maskę, która jest dozwolona.
Więc to myślałam, że to jest, że to jest takie śmieszne, to się z Wami tym podzielę. Nasz premier, tak jak powiedziałam, dziewiętnastego października mówi, że rozpatrzy tą całą sytuację i jeżeli będziemy mieć, jeżeli wszystkie um, numery, procenty, przypadki będą zadowalające, to on wtedy przesunie nas do trzeciego etapu wyjścia z lockdown. Z tym wszystkim się cały czas asekuruje tym, że oczywiście to będzie w zależności od tego, czy te wyniki będą satysfakcjonujące. satysfakcjonujące. Um, więc my jesteśmy wszyscy w takim, w takiej niewiedzy, bo tego po prostu nikt nie może na tą chwilę przewidzieć. Um, następna rzecz, co chciałam Wam powiedzieć, że ja należę do takiego klubu, w, w, w tym klubie jestem już zaangażowana od jakiegoś czasu, jestem w komitecie tego klubu, więc wiem, co się dzieje. Ten klub jest zamknięty, my tam, to jest klub tenisowy, jest zamknięty, ponieważ tenis i golf są zabronione. Te, te, ten sport jest zabroniony. W ogóle, tak jak już Wam mówiłam w, w poprzednim odcinku, nie widzę kompletnie w tym sensu jakiegokolwiek, a już szczególnie jeżeli chodzi o golf, bo no to jest taki niekontaktowy sport, jeżeli, jeżeli możemy nazywać to sportem, no, um, po prostu a, taka aktywność tak niekontaktowa, no, no po prostu rzadko kiedy dwie osoby czy trzy osoby stoją blisko siebie, więc ludzie się zastanawiają, o co tutaj chodzi. Ale wracając do tego mojego klubu, przed tym drugim lockdown musieliśmy przygotować listę wszystkich zabezpieczeń, czyli że będziemy mieć płyn do, do sanitarny do rąk, że, że co będzie otwarte, co będzie zamknięte, co nam będzie wolno, co, co członkowie klubu będą mogli zrobić, czy będą mogli wejść do klubu i tak dalej. To trzeba było taką listę przygotować, wysłać do, do um, tutaj naszego zarządu i on rozpatrzył, czy to wszystko jest e, zgodne z tymi zaleceniami, które teraz mamy w związku z tym kowidem i jeżeli tak, jeżeli wszystko zostało zaakceptowane, to dopiero mogliśmy otworzyć um, nasz klub. No i oczywiście wszyscy się bardzo starali, żeby te wszystkie Te, wszystkie te regulaminy były spełnione i żeby tylko ludzie mog- mogli wrócić na korty. To było trzy miesiące temu, przed tym drugim lockdown. Teraz czytałam właśnie, że ponieważ restauracje i kawiarnie i właśnie takie, takie miejsca, gdzie można wyjść i sobie zjeść, wszystkie są pozamykane i ci, i ci właściciele Mówią, że no, większość z nich nie będzie, nie będzie miała jak wrócić do tego swojego biznesu, ponieważ, e, ponieważ splajtowali, ponieważ e, stracili i, no wiadomo, mnóstwo klientów, e, też musieli zwolnić e, swoich pracowników i tak dalej, więc oni też e, wyszli z taką propozycją do premiera, że oni przygotowali taki program, który wszystkie restauracje i kawiarnie będą, będą przestrzegać i które mają właśnie pokazać, że wszystko będzie na, na najwyższym poziomie, jeżeli chodzi o czystość, jeżeli chodzi o, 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 o to, żeby, żeby nie, nie było jakiegoś, nie było za dużo kontaktu, żeby, wszyscy, żeby ludzie siedzieli w osobnych miejscach, tylko żeby pozwolili im wrócić do tego biznesu. Wysłali list do premiera, mówiąc, słuchaj, tutaj my będziemy przestrzegać wszystkich, wszystkich zaleceń. My jesteśmy w kontakcie z, z dużą liczbą profesjonalnych doradców do spraw zdrowia i, i lekarzy. My po prostu chcemy zrobić wszystko, co tylko potrzeba, żeby, żeby w jak najczystszych warunkach i jak najbardziej bezpiecznych, żeby wrócić do naszej pracy, żeby znowu zatrudnić ludzi, żeby zachęcić też ludzi, żeby przychodzili do nas, przyszli na obiad, na, na lunch. I wysłali taki list właśnie do premiera, no ale zapewne zgad- zgadliście już, nie dostali żadnej odpowiedzi, oni się tam dobijają już od miesięcy, od miesięcy i um, nic nie, nie usłyszeli w odpowiedzi. Także są bardzo, bardzo, um, coraz więcej ludzi jest bardzo e, zagniewanych, złość ogarnia ludzi i, e, i są, ludzie są sfrustrowani, a na, wśród naszych polityków następuje taka, taka bardzo widoczna zasada, że szczury opuszczają tonący okręt. I widać to już, że na tych najwyższych szczeblach ludzie się nie dogadują z naszym premierem. Osoba, która była ministrem do spraw zdrowia, naprawdę nie wykazała się jakimśkolwiek wielkim, jakąś wielką wspaniałością. No, była krytykowana ta pani za, za wiele rzeczy i, i słusznie, bo, na, bo naprawdę niektóre jej wypowiedzi ludzie nie wiedzieli, co z tym zrobić i, i czy wziąć to na serio, czy nie.
W każdym razie ona zrezygnowała z pełnienia funkcji tego ministra zdrowia i też opuściła tą izbę wyższą, w której, w której pracowała, dlatego że premier zaczął na nią zrzucać um, winę za różne um, poważne zaniedbania w kwestii właśnie tej, w sprawie kwarantanny. Obarczył ją winą za coś, co, na co ona nie miała wpływu. Także grunt mu się pali pod nogami, to można, to można wywnioskować, to widać. Więc szuka takiego kozła ofiarnego. I to tak, w, w czwartek wypowiadał się w samych superlatywach o, o tej pani minister. W piątek chyba dostał jej e, es em esem mu wysłała wiadomość, że o, ja już, ja, ja już odchodzę stąd, to, to nie ma sensu, e, do widzenia. E, wyjaśniła, po, później publicznie wyjaśniła w bardzo miły sposób, że, że wszystko, co robiła, robiła z, z, zgodnie, w zgodzie ze swoim sumieniem, ale zupełnie się nie dogadywała z naszym premierem i dlatego musi odejść. No to on oczywiście po tym wszystkim to on stwierdził, że ona się powinna wstydzić i że e, takie zachowanie e, po prostu jest karygodne. No i już, już nie była takim jego zaufanym e, ministrem e, zdrowia. Już, już e, nie wyraża się o niej w dobrych, w, w samych superlatywach, tak jak to, jak to robił wcześniej. Więc coś tam się dzieje, grunt się pali pod nogami, jest duży nacisk, bardzo duży nacisk. Ludzie mu mówią, zejdź z tego stanowiska, daj nam spo-, odnowić tą gospodarkę, którą zniszczyłeś, którą zepsułeś, tylko odejdź. Ale on twierdzi, on, on mówi, że nie. On, on absolutnie nie chce i on uważa, że, um, że on robi e, rzeczy we właściwy sposób i to jest jedyny sposób, żeby wyjść z kryzysu, tak? Bo on, bo my jesteśmy cały czas w kryzysie, tak? Od, od trzech miesięcy my jesteśmy w kryzysie. Um, y, maski latem. Wiem, że wy w Europie przechodziliście przez to, może nie musieliście aż do takiego stopnia jak my się maskować, bo moja siostra w Polsce mówiła, że ona musiała mieć maskę, jak wchodziła do sklepu, czy jak wchodziła do, do autobusu czy tramwaju. Nie wiem i nie pamiętam, nie, nie mówiła mi, czy, E, czy musiała mieć maskę przez jakiś czas za każdym razem, jak wychodziła z domu. U nas, tak jak Wam mówiłam, my musimy mieć maski cały czas, wychodzimy tylko poza granicę własnej, własnej posiadłości, musimy mieć maskę na twarzy i już niektórzy ludzie się pytają, co to będzie, jak e, latem tutaj może być, dochodzi do czterdziestu stopni. Ja wiem, że u Was też lato było gorące, e, do czterdziestu stopni, a tutaj siedź w tej masce, albo jeżeli wymyślą, żeby dzieci jeszcze miały maski w szkole, bo dzieci właśnie wrócą do szkoły, mają wracać do szkoły od, tak jak mówiłam, od następnego, to nie jest sem- semestr, bo semestr się teraz będzie zaczynał, ale taki jakby czwarty termin już tego, te, tych, tych różnych e, obostrzeń i, e, i etapów, e, to jeżeli chodzi o szkołę, więc ja sobie nie wyobrażam, jeżeli dzieci będą miały w maskach siedzieć e, w szkole. Oczywiście jest klimatyzacja i tak dalej, ale to mimo wszystko e, to ja sobie tego, ja sobie na tą chwilę tego nie wyobrażam i wolę sobie nie wyobrażać. Nie będę, nie będę o tym na tą chwilę myśleć. Um, jeszcze chcia-, co chciałam e, wspomnieć, że właśnie jeżeli mamy jakichś Brytyjczyków tutaj, albo nawet jak nie mamy, na pewno em, trzymacie rękę na pulsie, widzicie, co się dzieje, co się dzieje w, e, w Wielkiej Brytanii, co się dzieje w stolicy Wielkiej Brytanii. I oglądałam właśnie reportaż, w którym też jest napis, też, też było mówione o tym, że Brytania jest w drodze do najgorszej recesji, jaką, przez jaką kiedykolwiek przechodziła. Znowu organy ścigania um, są po prostu na ulicach, żeby tylko wyłapać wszystkich tych, którzy się nielegalnie spotykają, którzy, którzy w jakiśkolwiek sposób wyrażają wątpliwości co do, co do tego kowida, czy do słuszności postępowań rządu. I też osoby, które to robią, są oskarżane, że są o, o niegodziwość i że nie zależy im na zdrowiu innych. I takie właśnie te różne inne rzeczy słyszę z Wielkiej Brytanii, plus dużo więcej i oczywiście hipokryzja tych, e, e, os, tych um, organów ścigania, w zasadzie tej władzy na najwyższym, na najwyższym szczeblu jest dokładnie to, to jest dokładnie to samo, co, co tutaj. Bardzo podobny, bardzo podobny właśnie taki um, jakby scenariusz, który widzę w Wielkiej Brytanii. Sobie myślałam, o ja to, ja to gdzieś już widziałam, to jest dokładnie to samo, przez co my byśmy przechodzili tutaj i przechodzimy w Melbourne. Także się zastanawiam, czy właśnie premier tam nie myśli sobie, o, w krainie kangurów temu, temu fajnie to wyszło, z pięcioma przeszło milionami ludzi, ja nie powinienem mieć problemu żadnego tutaj, więc ja też sobie coś takiego e, sprawdzę na, na ludziach e, w stolicy. E, nie wiem, jak to daleko jest rozłożone, czy to wielka, cała, cała Anglia em, cierpi już przez ten lockdown, czy jakie są etapy tego, e, jeszcze tak dokładnie tego nie wiem. Wy napiszcie, e, fajnie by było e, od was, od was to usłyszeć, ale widzę po prostu, widzę tą, ten scenariusz, tak jakby był jeden scenariusz napisany i przeszliśmy my przez to, przechodzimy, tak jak mówię, zobaczymy, jak to będzie w Wielkiej Brytanii. Nie życzę Wam tego i mam nadzieję, że to się wszystko, że to się wszystko po prostu rozejdzie po kościach. No ale na tą chwilę nie wygląda to fajnie. W Waszych komentarzach pojawiały się pytania, czy już u nas mówi się o, o, szczepion- o szczepionkach, o szczepieniach przeciwko, przeciwko temu wirusowi. Otóż mówi się, nie jest to jeszcze tak zupełnie jasno, czarno na białym, ponieważ tej szczepionki nie ma. Wszyscy, wszyscy pat-, patrzą na to, a niektórzy ze zgrozą, ponieważ takie, takie zas-, zawody jak lekarz, oczywiście pielęgniarka, medy-, medy-, służba medyczna, także nauczyciele, bardzo dużo zawodów jest takich, którzy, w których oczywiście jest ta, ta, ten kontakt z ludźmi, więc um, słyszałam od wielu osób, że się boją, że będą zmuszeni, czy chcą, czy nie chcą, do tego, żeby tą szczepionkę wziąć, bo będzie to warunkiem kontynuowania pracy. Um, Nie wiem jeszcze i nie słyszałam, chociaż takie głosy się pojawiają, że to, że ma być szczepionka dla wszystkich i że wszyscy mają się poddać szczepieniu, jak już będzie, będzie ta szczepionka dostępna, ale nie słyszałam jeszcze, żeby nasz premier, główny premier, żeby w taki sposób się wypowiadał i mam nadzieję, i mam nadzieję naprawdę, że Bóg nie pozwoli na to, Bo nasz premier jest chrześcijaninem, on oficjalnie mówi, że on jest chrześcijaninem i on wierzy w Boga i tak dalej. I ja Wam powiem, że dla mnie to jest jedyna nadzieja teraz, bo, bo tylko Bóg może pokierować całą tą sprawą, ale on z jakiegoś powodu ma niewiele do powiedzenia w kwestiach właśnie takich stanowych. On ma bardziej, jeżeli chodzi o państwo i reprezentowanie państwa na zewnątrz, podczas gdy, tak jak widzicie tutaj w Wiktorii, to co się dzieje, to jest, to on, on po prostu jakby um, nie ma siły, nie ma mocy, żeby, żeby to zmienić. Także to jest zastanawiające. I jeszcze właśnie parę osób, to było bardzo ciekawe, zapytało się mnie też właśnie o te, szczepio- o te szczepionki i rozmawialiśmy na ten temat, ponieważ wiecie, że jest takie pismo, które mówi, że właśnie o, ty, o, o znaku, o znaku bestii. Pamięta, pamiętacie to, to pismo? To jest um, Objawienie trzynaście, siedemnaście e, i że nikt nie może kupować ani sprzedawać, jeżeli nie ma znamienia, to jest imienia zwierzęcia lub liczby jego imienia. Um, I tak, i że właśnie, że otrzymują znamię na swojej prawej ręce albo na swoim czole. I sami to ocencie. Ja, um, ja to absolutnie nie, nie próbuję powiedzieć, że, że to jest tak czy inaczej, ale niektórzy ludzie się zastanawiają, czy to już będzie ta, czy to szczep-, ta szczepionka będzie się zaliczała w jakiś sposób do tego pisma, bo, ym, bo na przykład jeżeli nie będzie można kupić nic, jeżeli nie można będzie wejść do sklepu, bo się nie jest zaszczepionym, to ja sobie tak pomyślałam, ale to, to przecież nie będę chodziła z książeczką zdrowia i, i komuś to pokazywała, więc, więc jak to ktoś może sobie sprawdzić, za wyjątkiem, że będzie stał i każdego przepytywał o imię i nazwisko i sprawdzał bazę danych. Chyba że rzeczywiście każdy, kto dostanie szczepionkę, będzie musiał mieć jakiś znak wszczepiony, żeby to było automatycznie e, sprawdzane. Nie wiem. To jest, to jest tylko teoria. Modlę się, żeby tego nie było, um, bo bardzo bym, ja osobiście bardzo bym tego nie chciała. Um, także pozdrawiam Was gorąco, dziękuję Wam za Wasze komentarze. Um, do usłyszenia.